Anrika Koperska, Telewizja ATV. Znajdujemy się w Muzeum Nowej Pragi na wystawie Grobowiec Tutenchamona. No właśnie, Izabelo, wczoraj widzieliśmy się w klubie Hybrydy, gdzie świętowaliśmy 65-lecie tego klubu, a dzisiaj widzimy się na wystawie.
Hybrydy, tak.
Co cię tutaj sprowadza?
Pięknej wystawie Grobowiec Tutenchamona i jego skarby. No miejsce w ogóle przepiękne, tak pięknie zrobione, że jestem zdziwiona. Ja w ogóle przyjechałam z tą myślą, że pójdę, tylko myślałam, że będzie w Muzeum Narodowym, ale tutaj też jest bardzo ładnie, przede wszystkim jest tutaj dużo miejsca i w ogóle te rzeczy po prostu widać, jest możliwość w ogóle zrobienia takiej wystawy przepiękna, złocona i grobowiec Tutenchamona i wszystkie no, takie skarby, relikwie. No w ogóle cudowna, cudowna wystawa, na którą naprawdę serdecznie zapraszam. Warto tutaj przyjść i spędzić nawet kilka godzin. Dali nam tutaj takie coś, zaraz wam pokażę, o, takie coś nam dali po prostu, że możemy po prostu sobie chodzić z tym przewodnikiem i w międzyczasie słuchać sobie całej historii w ogóle. Ja ostatnio w telewizji złapałam właśnie o grobowcu Tutenchamona, o tym, że został okradziony, nawet tam słyszałam i w ogóle tak mnie zainteresował ten temat, chociaż ja byłam tam w ogóle w tych terenach, tylko tak, nie w Kairze, właśnie tam przy tych, byliśmy na takiej wycieczce i pojechaliśmy właśnie do tych piramid, ale tylko z zewnątrz byliśmy, oglądaliśmy te piramidy.
O proszę. W Egipcie tam, w Kairze, tak?
No gorąco było tak, że to nie można było w ogóle, no wiadomo, że tam jest inny klimat zupełnie. Dzisiaj też mi jest tak strasznie gorąco, że po prostu nie mogę sobie miejsca znaleźć, zwłaszcza, że tak, mamy takiego małego psiaka czteromiesięcznego i muszę co dwie godziny z nim wychodzić na spacer, żeby po prostu się nauczył załatwiać.
Ten czarny piesek u Andrzeja, tak? Maszy szczeniaczek, synek.
Synek, tak, masz synek i w ogóle mnie sobie wybrał, całuje mnie cały czas, krok mnie nie odstępuje. Nawet jak idzie na spacer, to wokół mnie biega. Bardzo fajny, cudowny jest ten psiak i jestem taka nim zafascynowana. No i musimy na niego uważać po prostu i nawet nie zdążyłam, bo już jedziemy, już idziemy, już idziemy, jedziemy. No to już się nie zdążyłam naszykować tak specjalnie, ale też dobrze wyglądam, Nirvana i ładny, ładny ten.
Tak, grunge'owo, młodzieżowo, na różowo, jak najbardziej pasuje ci i bardzo ci twarzowo.
Tak.
Chciałam też zapytać, co po tym muzeum, co jeszcze dzisiaj planujesz? Bo z tego co wiem, to jeszcze wybierasz się chyba na spotkanie z Dodą w Złotych Tarasach.
Tak, właśnie, ponieważ jestem tutaj w Warszawie, to bardzo chętnie pójdę właśnie na podpisanie płyty, bo bardzo cenię Dodę, bardzo cenię Dodę, bardzo ją lubię i nie dziwię się, że dostała złotą płytę z marszu. Tak od razu, płyta jest fantastyczna.
Tak.
Bardzo mi się podobają jej piosenki, no w ogóle oczywiście outfit, ona jest bardzo odjazdowa, Doda. A ta jedna piosenka, właśnie nie pamiętam jej tytułu, to taka rozkraczona jest z tymi butami, to tam...
Pewnie już wiesz, ballada taka smutna o miłości, moja ulubiona zresztą.
Tak, pewnie już wiesz, ballada właśnie przepiękna. Przepiękna, właśnie tą słucham właśnie najczęściej.
Tam słychać taki klimat starego Virgin, prawda, w którym występowała. Taki dobry rok.
Tak, tak. Taki dobry rok. Nie no, Doda jest w ogóle rockowa, nie tylko teraz, po prostu no, lata doświadczeń, no wspaniała, ta płyta jest naprawdę fajna i na pewno będziemy ją oglądać i słuchać, bo no ja w ogóle zawsze lubiłam Dodę.
Tak.
Ona była odjazdowa, ale mi to nie przeszkadzało po prostu.
Mhm.
Ona jest fajna, bardzo bezpośrednia i no pójdę na jej spotkanie.
A czy oglądasz też jej reality show o miłości 12 kroków do miłości na Polsacie?
Właśnie nie za bardzo mam czas, bo to w sobotę akurat jest, a w sobotę zawsze mam jakieś wyjścia albo jakieś wyjazdy, więc nie zawsze mam czas, ale chyba ze dwa programy oglądałam. Tylko mam takie pytanie, po co ona to robi? Myślę, że ona nie znajdzie miłości w ten sposób, bo wszyscy ci faceci, którzy przychodzą na taki ten program, to chcą po prostu zaistnieć, więc
Sławy i poklasku chcą, a nie miłości.
to znaczy może i miłości też, ale oni przychodzą głównie po to, żeby się pokazać i takie, no to jest takie za bardzo oficjalne moim zdaniem, także nie jestem pewna, czy ona znajdzie miłość. No ja jej oczywiście tego życzę, bo miała faktycznie różnych facetów i takich, no nie do końca, którzy na nią zasługiwali, bo była w porządku wobec nich. No była odjazdowa, ona zawsze była odjazdowa i zawsze miała swój charakterek. Mogą nie wytrzymać z nią, <laughs> to mogę sobie wyobrazić, ale no pójdę na Dodę dzisiaj, pójdę, pójdę, pójdę. Prosto z tej wystawy pojadę na Dodę.
Mhm. Zapytam też na koniec o twoje plany zawodowe na najbliższy czas tutaj w Warszawie.
No właśnie miałam się spotkać w sprawie reklamy. Na pewno zrobimy, teledysk już jest zrobiony, tylko tam trochę się poróżniliśmy z Celebration Production. Nie wiem, jak to tam będzie. Jest materiał zrobiony, ale na razie nie pozwoliłam wypuszczać, bo źle potraktował ludzi, w ogóle źle traktuje ludzi, wszystkich, z którymi współpracuje, i to mi się nie podoba absolutnie.
Mhm.
To bym chciała powiedzieć, a najważniejsze, co bym chciała powiedzieć, to koncerty mnie interesują, bo koncerty są fajne. Ja już mam teraz swoich 5 piosenek. Do tego jeszcze dochodzą parę tych takich piosenek, które zawsze śpiewam.
Mhm.
Be My Lover, no Trojanowskiej, tam jeszcze parę i covery, tak, no także bardzo fajnie, bo taki wieczór możemy sobie spędzić i śpiewać wszyscy i to jest super.
Takie covery też.
No na ostatnim koncercie w Beauty Bistro Club było 600 osób, gdzie tam się mieści, tam 300, czy ten klub jest nawet na połowę tego, co było, nawet na Mandarynie była 1/3 tych osób, które były u mnie, no więc no spodobało się na pewno i wszyscy świetnie.
600 osób. Mhm. Więc widać publiczność, młodzież i ludzie cię kochają.
Tak, tak. I byli też również dorośli.
O proszę.
Nie tylko młodzież, byli dorośli. Specjalnie przyjechali z Lublina, z Berlina, tam ktoś z Włoch był nawet.
Z Italii, z Holandii, no naprawdę bardzo dużo osób przyjechało akurat w tym czasie.
O, wow. Czyli z całego świata.
Akurat w tym czasie, no a ja sobie tutaj zaplanowałam, że jak będę w Warszawie, bo mam teraz chwilę czasu, to po prostu sobie oglądnę tą wystawę, ten Tutenchamon mnie bardzo interesuje. Kiedyś miałam w ogóle portret Tutenchamona u mnie w domu jeszcze w rodzinie, bo mój brat interesował się jego historią, no i był portret, wisiał, pamiętam, na korytarzu.
O proszę.
Ja mówię, no to już teraz muszę się dowiedzieć dokładnie, jaka jest historia Tutenchamona.
Pięknie dziękuję za rozmowę i życzę wszystkiego dobrego, miłego pobytu w Warszawie i pięknego zwiedzania dzisiaj.
Serdecznie dziękuję. Ja również życzę wszystkim najlepiej. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Wszystkim życzę obejrzenia tej wystawy. Oczywiście miłego weekendu tego, który nadejdzie. No, miłego spędzenia czasu i bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Pięknie dziękujemy i pozdrawiamy Telewizję ATV.
Pozdrawiam.